Gdzieś. I wiadomo, co się będzie dziać. Przedrą się, zjedzą ten płotek na śniadanie jako wykałaczkę. A my co mamy biednego zrobić? Fuck. Widzę łapy. Jakieś strzały, ale gęba. Idą sobie. A jakie brzydale. Było blisko. Panie zabijaczu sekretatorów, segregatorów czy czego tam.
Hello?
Ale właśnie, gdzie my jesteśmy?
Anybody?
Czy jest tu kto?
I wonder if anybody's home.
Dobra, spróbujmy wejść do domu. Po schodach. Może nam ktoś pomoże. Ale pamiętajcie, że... Ale nie, ja się już wciągnę. Super serial, dla mnie. Nie wiem, jak dla was w odbiorze. Mi się podoba. Pamiętajmy, że jest zagrożenie. Najpierw może sprawdźmy przez okno.
I wonder if anybody's home. I wonder if anybody's home.
Czyli już tyle, trzeba użyć.
I wonder if anybody's home.
No dobra, super, czekaj. Dobra.
Hello?
Jest ryzyko, że tu będzie tam właśnie żywy trup.
Anybody home? I need a little help.
Czyli nieumarły. Dobra, trzecia opcja. Otwieramy drzwi. Udało się.
Coming in. Don't shoot, okay? Ah! Hello? I'm not an intruder. Or one of them.
O, o. Ja też. Tu na pewno nie było.
More help than I do.
Tu na pewno nie było miło i kolorowo. Kolorowanka. Dziecko sobie malowało kucyka pony. Okej, zbadajmy może tą krew.
Oh, Jesus.
O, fuck. Ja A się przestraszyłem. Nie wyobrażacie sobie jak nawet. No i co ja jestem w krwi? Dobra, zbadajmy tu.
This place has been ransacked. Just about anything worthwhile is gone.
Czy może to... Wow. Czy może to nie były zombie, to może były ludzie, którzy, nie wiem, wykorzystali apokalipsę. Ale mamy to walkie-talkie, tak zwane. Dobra, mamy walkie-talkie.
Boję się, troszkę się boję. Jednak tego nie widać, to nie jest taka straszna gra, ale ja się boję. Właśnie, chciało nam się pić. To mogą być żygi zombie. Nie wiem, czemu zombie by chciał narzygać do takiego małego kubeczka. Ale wszystko może się zdarzyć, gdy jest zombie pełny żygów i marzeń. Jeszcze zbadajmy.
The Marsh House. That's a Savannah area code. But that's the type of note you'd leave a babysitter.
Czyli tu tylko była chyba sama opiekunka, widocznie. Czyli znamy też... Co to tak pipczy?
What's that beeping?
No właśnie, też się tak <laughs> zastanowiłem. Może coś tu? No ile to będę otwierał? Super. <laughs> Halo. A tu pipczy.
Maybe there's something on there.
There are 3 new messages. Message 1, left at 5:43 p.m.
Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day.
Może go zombie ugryzł.
Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
Message 2, left at 11:19 p.m.
Czyli...
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Message 3, left at 6:51 a.m.
Coraz gorzej. Czekajcie. Czyli na następny dzień.
Clementine, baby, if you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. We love you.
Czyli była tu opiekunka, tata i dziecko. Tak to wygląda.
Huh?
A.
Hello?
You need to be quiet.
Kto mówi?
Who is this?
I'm Clementine. This is my house.
Hi, Clementine. I'm Lee.
You're not my daddy.
No, I'm not.
Where are your parents?
They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are.
Are you safe?
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
That's smart.
Czyli zombie się nie wspinają, okej.
See? Can you see me? I can see you through the window.
No to super. Ku. Udało się. O fuck. O. A, udało się. Gościu, uciekaj. O fuck. Klikamy. O. A masz. Dawaj, dawaj dziecko. Żegnam panią. Do widzenia. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Fu. To było ochyda. A z jednej strony to była zaczepista akcja.
Man.
Aż naprawdę mam serio całe ściarki na sobie.
Hi there.
I to jest ta dziewczynka.
Did you kill it?
Coś innego to zabiło.
I think something else did. Before me, I think.
I heard her scream 2 nights ago. Maybe one of the monsters got her.
A, czyli wpływa to na psychikę.
2 nights ago? Yeah, that's probably what happened. You've been all by yourself through this?
Yeah, I want my parents to come home now.
I think that might be a little while, you know?
No bo jej rodzice zginęli.
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
What should we do now?
Poszukajmy pomocy, zanim się ściemni. To jest dobry pomysł.
We need to find help before it gets dark.
Czyli mieliśmy wybór.
Yeah, it's not safe at night.
Bezpieczeństwo za dnia jest lepsze. Taki mój był wybór.
Let's go. Stay close to me.
Ale jest coraz gorzej.
Dobrze, więc żegnam się z wami do następnych odcinków z tej serii. Jest naprawdę coraz epicko, jest super, świetnie. Więc komentujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie szybciej, żeby odcinki wychodziły. Więcej lajków, komentarzy, wszystko, co chcecie. Więc żegnam się z wami. Cześć! I uważajcie, żywe trupy są wśród nas i czają się, by zjeść wam obiad. Bum, cyk, cyk. Cześć!